Hej, cześć, siemano wam wszystkim, ja jestem Patryk i witam was w kolejnym odcinku z gry The Elder Scrolls pięć Skyrim. Tak. W ostatnim odcinku, jak mówiłem, jesteśmy w Wysokim Hrothgarze. Jak widzę, na razie się nic nie ścina. To dlatego, że usunąłem te takie teksturpaki, co były wgrane przez Steama. To one tak ścinały, to ich wina. A teraz już jest płynnie, ładnie, chociaż trochę za dużo Minecrafta w ścianach. Ale nie jest masakra. Dobra, to chyba zaznaczę sobie jeszcze ten quest. W ogóle ja sobie poza odcinkami robię takie małe questy, żeby pozarabiać trochę, zosta- pozostawać w niektórych wioskach tanami, jak tutaj chciałem zrobić. Tutaj takie ważniejsze to ja zostawiam na odcinek. Mam na przykład, żeby właśnie dołączyć do gildii złodziei, czy na pewno dołączę, oczywiście. Najpierw z nimi pogadam.
A zatem smocze dziecię objawia się w tej właśnie chwili, u schyłku epoki.
Eee... Odpowiadam na twoje wezwanie.
Zobaczymy, czy naprawdę posiadasz dar. Pokaż nam, smocze dziecię. Zasmakujmy twego głosu.
Ma być fus?
Fus!
Aaaa! Super. I co?
Smocze dziecię, to naprawdę ty. Witaj na wysokim Hrothgarze.
Cześć!
Jestem mistrz Arngeir. Mówię w imieniu Siwobrodych. Powiedz, smocze dziecię, dlaczego tu przybywasz?
Mm, jakie opcje? E, chcę wiedzieć, co znaczy być... Odpowiadam na twoje wezwanie, mistrzu.
Jesteśmy zaszczyceni móc powitać smocze dziecię na wysokim Hrothgarze. Zrobimy co w naszej mocy, by nauczyć cię korzystać z daru w drodze ku przeznaczeniu.
Super.
Tego musisz się dowiedzieć samodzielnie. Możemy wskazać ci drogę, lecz nie cel.
Mogę przystąpić do nauki.
Udało ci się pokazać, iż naprawdę jesteś smoczym dziecięciem. Masz wrodzony dar.
No proste!
Lecz czy masz hart i charakter, by kroczyć wskazaną ci ścieżką? To się jeszcze okaże.
Nawet bez treningu udało ci się postawić pierwsze kroki na drodze do złożenia swego głosu w tuum krzyk. Zobaczmy, czy masz w sobie chęć do nauki.
No proste.
Gdy krzyczysz, mówisz w narzeczu smoków. Stąd smocza krew pozwala ci poznawać słowa mocy.
O.
Wszystkie krzyki składają się z trzech słów mocy. W miarę opanowywania kolejnych słów, twój krzyk będzie się stawał silniejszy.
Nawet logiczne.
Mistrz Einard nauczy cię Ro, drugiego słowa nieugiętej siły.
Yes!
Ro znaczy w smoczym narzeczu równowaga. Połącz ją z fus, siłą, aby lepiej ukierunkować swój tuum.
No spoko.
Ro.
<laughs> Może być? O, dzięki za krzyk. To ćpam krzyka, dobra? Mogę? A! Ćpnąłem.
Uczysz się nowych słów niczym prawdziwy mistrz. Rzeczywiście masz dar.
Cześć, Lydia.
Lecz nauka słów mocy to jeno krok pierwszy. Musisz odkryć ich znaczenie poprzez nieustanną praktykę, by móc ich używać w krzyku. W ten sposób my uczymy się krzyku. Jako smocze dziecię jesteś w stanie przejąć siły witalne i wiedzę poległego smoka.
Super.
W ramach inicjacji mistrz Einard pozwoli ci skorzystać ze swojego zrozumienia Ro.
I co, twoją duszę wchłaniam, czy jak wreszcie?
Zobaczymy, jak szybko zdołasz opanować nowy tuum.
Już krzyknąć?
Użyj krzyku nieugiętej siły, by uderzać w pojawiające się cele.
Ej! Nie byłem gotowy.
Fik Lusa!
Cześć, duch. Siu! No. Dalej, kolejny cel dajcie.
Dobra robota. Jeszcze raz. Fik Lusa!
Też chcę takie coś. Podoba mi się. Mimo że to jest wątek główny, ale super. Nauczę się Fusroda i mogę robić poboczne.
Szybko się uczysz. Jeszcze raz. Fik Lusa!
Super. Szybki save.
Imponujące. Twój tuum jest bardzo dokładny. Masz w sobie potencjał, smocze dziecię.
To fajnie.
Następną próbę przeprowadzimy na dziedzińcu. Idź za mistrzem Bori.
Który to? O, cześć. Kolejne słowo mocy? Super. Będę umiał lepiej krzyczeć. Ledia, pomożesz mi? Dzisiaj już ci tekstury nie falują. To dobrze. Dziedziniec. Ładujmy. Wciągnąłem się w tą grę, że chce mi się cały czas nagrywać. A tam co jest? Mogę? Podejdę szybko. Co to jest? A, o, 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 o. Ja, na, ja przez to nie przejdę. Narysowałeś do, nowy krzyk?
Zobaczymy teraz, czy zdołasz się nauczyć zupełnie nowego.
Nowy!
Mistrz Bori nauczy cię wult, to znaczy trąba.
Wolf! Wolf!
Wult.
Eee. Jakbyś beknął. Rysuj. To jest cały krzyk kompletny?
Musisz usłyszeć słowo w sobie, zanim będziesz w stanie przeobrazić je w tuum.
Super.
Udaj się do mistrza Bori.
Yy, krzyki. Aktywu, aktywuj mi to, swojej duszy nie marnuję.
Podzieli się z tobą znajomością wult.
Dziękować. No spoko. Na tobie?
Zobaczymy, jak szybko zdołasz opanować nowy krzyk. Mistrz Wulfgar zademonstruje ci trąbę powietrzną. Następnie przyjdzie twoja kolej. Mistrzu Bori. Bex! Bud Tates!
O.
Twoja kolej. Stań przy mnie. Mistrz Bori otworzy bramę. Użyj trąby powietrznej, by przejść za bramę, nim się zamknie.
Aha. No, gotowy jestem.
Bex!
Uhu! Super.
Tak szybkie opanowanie nowego Tuum jest zadziwiające. Słyszałem opowieści o zdolnościach smoczych dzieciąt, ale ujrzeć je na własne oczy.
Dziękuj. Eee... Dziękuję, co dalej?
Przyszła pora na ostatnią próbę. Odzyskaj róg Jurgena Wiatrowładnego, założyciela naszego zakonu, z jego grobowca w prastarej świątyni Ustengrav. Nie zbaczaj z drogi głosu, a powrócisz zwycięsko.
O, czekajcie. Nie wiem, czy mogę zrobić to.
Oddychaj i skup się.
Spróbujemy zrobić. Najwyżej trochę skrócę albo przetnę jakoś. Gdzie to jest tu? No to idziemy do Mortalu. Ej, cześć Horker. On jest paskudny jakiś. Wyglądałby jak jakiś morsa, kurde, ma jakiś kieł z dupy wyjęty. No to idziemy szybko róg odzyskać. I może się nauczę da. Tada! Tun, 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 tun. Zapierdzielam. Ta piękna woda. Mogę jeszcze sobie pa e, parę modów powgrywać. Bo teraz jak pięknie wszystko chodzi, widzicie, żadnej ścinki. No dobra, teraz była ścinka. Chyba jakieś jaja. Lo, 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 lo. Lo, hu, hu, nie walczę teraz ze smokiem. Chociaż drzewa wyglądają do, jako, jak dobra tarcza. No. Poszedł? Oby. Nie chcę mi się za bardzo z nim męczyć. A te tarcze... E, tarcze. <laughs> No sobie mogą być tarcze, bo te drzewa dla mnie służą jak tarcze na smoki. Wątpię, żeby były za dobre, są dosyć cienkie. Jak walczyłem z pierwszym, no, pierwszym, drugim smokiem, który jako pierwszy raz pokonałem samodzielnie samemu, no to musiałem się chronić, kurde, za takim drzewem, fiu, wielkim w cholerę. O, tarcza! A to płoń!
A to ci niespodzianka.
O, przepraszam, ja pani nie chciałem zabić. E? E? Lydia? To ty?
Ser! O, mam ser. Bandyta. Teść. Skrzynka, skrzynka, dawaj. Super. I teraz ty. No. Mam nadzieję, że to będzie szybko trwało. A jak już będziecie mogli sobie po prostu przewinąć. Jakąś adnotację dam się, jak kliknie się. To przewinie. A pierwsza trzeba się nauczyć robić tę adnotację. Zębacz! Ua. Cii. A ja... Lydia, cicho. Cii. To nekromanci sami? Dasz sobie radę, Lydia. Mhm. Ej, zostawcie ją!
Wystarczy.
Lydia! O ty mędy. Wy mędy jedne.
Nie w ten sposób.
Żyjesz?
Jestem tuż za tobą.
Żyjesz, to, to, to. Silna, chociaż dziwne, że cię załatwiły. Strzała! O, marzyłem o strzałach nowych. A ty? Wytrych i kasa, może być. Safe i lecimy dalej.
Ruszajmy więc.
Pewnie będzie to wielkie pomieszczenie, tak jak... O, moje rękawice. Tak jak wcześniej było z tym fragmentem Utrada. A książki uwielbiam po prostu. Lubię mieć dużo książek na półce. Ja sobie kiedyś nawet chyba ze dwie książki przeczytałem w całym Skyrimie. Wow, dwie książki na miliony. Super. O, tutaj. Co taki smutny? Wyglądasz jak wampir. <gasps> O, masz komara. E, draugry tylko. Ja liczę, że tu będziesz, kurde, miał jakieś smoki magiczne, coś z dupy pierdzielone. A tu tylko draugry. Firona Jazz Bay! To już wiem, skąd to się wzięło.
Tak, tam. Ciach i chlast. Ua, headshot. Sztabka to i to. Mm, ty. Niech będzie. Co tu mamy? Miód. Mikstury. O, te mikstury przydadzą się. To wygląda trochę podejrzanie. Kości. Tu nic złego na pewno nie było. Idziemy dalej. O, właśnie zło wyszło. Cześć! Czy ja go rozwaliłem? Schowaj tą łapę! Dobra, Lydia. Może za nią za mąż się wyjdzie nawet. Z tego co wiem, Hearthfire można było adoptować dzieciaki. I też fajne były te pokoje właśnie dla dzieci. Chociaż to, co potrafiły znieść do domu, to była masakra. Mi raz pająka śnieżnego przyniosli. A dobra, nie rozgaduję się o modach płatnych, których obecnie tutaj nie mam. Wujek ma u siebie. Ale swoich nie mam, niestety jeszcze. Ale muszę kupić. Bo ten Skyrim tutaj gram to już na wujku, na swoim. Wujek już nie musi męczyć się mną. Tutaj najpierw. Duże to w ogóle. A nie. Kolejny save i lecimy. Aha, kółko zrobiłem. No świetne. Nie, to... To gdzieś tutaj blisko jest przejście. Za, tam za drzwiami. Tam gdzieś drzwi są. Ale jak? A w sumie. To pytanie nie miało sensu. Głębie Ustangraf. Ustangraf, Ustangraf. To można by było fajnie na krzyk przyrobić. Ustangraf, jakoś tak. Chyba. Co tu mamy? O, już jesteśmy niedaleko całkiem. Ła!
Chlast! Ej, kolego! Poproszę cię ze mną. No chodź, no, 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 no.
Nigdy czegoś takiego nie widziałam.
No, no, no chodź, no. Mm. No chodź, chcę się tylko zrzucić. No please. No chodź, no chodź. To wiesz co, wal się. Z takimi ludźmi się nie pije. <laughs> Uuu! I burn! A ciebie mogę rzucić? Mogę. Serio schowałaś? Po co? Tutaj same armie, kurde, martwych są. I chlast. I mu oczy, oczy zgasły. Kolejny. Martwy. Nic ważnego. Czekam na, na pełny fustroda. Aaaa, <laughs> musiało boleć. Pozgarniam trochę żarcia. <gasps> Pory. Uuu. Tutaj... Czy nie zrobiłem kółka i nie poszedłem nie w tą stronę? Czy ja się cofam? Bo ja już na serio nie wiem. Chyba nie. Tutaj trzeba uchwyt. Ale tu jeszcze jedno jest do otwarcia. Gdzie wstajesz, mnie straszysz, frajerze? Spać!
O!
Ej, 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 nie gwałć! Lidii. Ach, piękne to było. Może jest więcej e, takich sposobów na śmierć? Było to całkiem fajne. Dobra, tu chyba już otworzyłem. Czuję, że to się zamknie dosłownie. Nie ma tu żadnej... Mm, nie. Katalizator. No nie przyda mi się. Biegniemy dalej. Już chyba róg nie, nie tak daleko jest. Mm. <gasps> Czaszka trola. Zawsze o niej marzyłem. Ojej! Bo, ops, upuściłem! Nie! Cześć.
Duże. No a tego już nie wyłączyłem, no super. No co? Ty jesteś zbyt chudy na mnie. Don't scary me, frajerze. Masz granata. Eee, tam. Co to jest? E? A, to otwiera. Fuck. Uda mi się. Już wiem. Dobra. Oje. Czy jestem już blisko? To wygląda, jakby były same pułapki. A właśnie zgadłem. Eee, nie wy. Wolę co wszystko inne zabijać niż was. Eee, nie cierpię pająków. Twój... Nie. Leczenie? O, niech się skilluje. Czuję, że będzie jakaś mega wielka walka. To na pewno nie może być bezpieczne. What? E. E? Komnata tajemnic. Aaaa! Eee, smocze dziecię, muszę z tobą rozmawiać. Pil to pilne, wynajmij pokój na poddaszu śpiącym gigantem. Czyli go nie ma! Chociaż okradnę sobie to. Plamki krwi. A łaścinka. Ech. Czyli tyle szedłem, a tu nic nie ma. Uuu, złoto.
Z boku. Stalowe buty? Nie dla mnie. Co? Nie podoba ci się, że okradam te urny? W sumie nikomu normalnego to nie powinno się podobać, ale no cóż. Ja nie jestem aż taki normalny. <laughs> To wychodzimy, ale tam się spotkamy już chyba w następnym odcinku. Czyli wyszło, że tego całego rogu, kurde, za ktoś zawalił, no. No pójdę do tamtego miejsca, ale nie teraz już chyba. No, załaduj się jeszcze. Mm. Zobaczę, gdzie to jest w ogóle. Czy byłem tam. A w ogóle najpierw stąd wyjdę. I tu będzie jakieś ukryte przejście. Proste. Nie ma tak jak chodzić przez pół świata i wyjść w ciągu paru sekund. Ej, ja tu nie byłem. Miksturka. Urny to chyba puste. Mm. Nie, dobra, wychodzimy. A, to tutaj. Ta rzeźnia tu była. Dobra, mi tam nie przeszkadza. No to lecimy, lecę, wychodzę. Żegnam. Ta krew mi się tak podoba. Fajnie tryska, fajnie wygląda. W ogóle ładna. Jak krew! Dobra, to póki co patrzę, gdzie to jeszcze jest i będziemy kończyć. Żeby nie było takie nudne jak poszukiwanie tego fragmentu. Dobra, gdzie to jest? Jeszcze nie, nie zaliczyło, że zbadane? To jest gdzieś, czekajcie. A, tutaj została pusta. To od razu się przeniosę, ale już tam nie zaczynam. Nie przedłużam. Się działo. Odrobina questu głównego już poszła. Przez nich pewnie będzie musiała iść dalej. Ja się nauczę tylko daj, będziemy mogli robić co się chce. To ja tutaj skończę. Prawda, kura? Prawda? Wal się.
To za naszą przyjaźń. Podarek. Oby ci się spodobał. Jesteśmy niewielką wsią, ale ciężko pracujemy i dbamy o swoich.
O! dziewięć złota to taki podarek, to taka przyjaźń. Wsadź w dupę to przyjaźń. No to póki co. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Widzimy się już w następnym odcinku. Lydia, pożegnaj się. Lydia!
Do następnego
O co chodzi?
Suń dupę.
razu.
Oto... Hejos! Psiu.